Im więcej wypoczywasz, tym więcej zarabiasz. Im mniej pracujesz, tym więcej masz pieniędzy. Podejrzewam, że większość z Was nie będzie czuła zgody na to. Większość z Was, która ciężko pracowała przez całe swoje życie, nie będzie czuła, że może się zgodzić z tymi zdaniami, które przed sekundą powiedziałam. I wynika to z tego, że jesteśmy zaprogramowani, by ciężko pracować, wierząc, że tylko wtedy będziemy zarabiać pieniądze, wierząc, że tylko wtedy jesteśmy w stanie żyć godnie. Bo przecież każdy nam powtarza, nawet ci, którzy zarabiają duże pieniądze, mówią: ciężko pracuj. Tylko że czym jest tak naprawdę wypoczywanie w tym wszystkim? Dlaczego mówimy o tym, że im więcej wypoczywasz, tym więcej masz pieniędzy? Czym tak naprawdę jest wypoczynek? Wypoczynek nie jest nierobieniem niczego. Wypoczynek to jest stan, w którym nie czujesz napięcia. Wypoczynek to jest stan, w którym czujesz, że wszystko to, co robisz, płynie prosto z serca, płynie prosto z duszy, płynie prosto z ciebie. Gdzie nie robisz czegoś, co musisz, tylko robisz coś, co kochasz. Wypoczynek jest przede wszystkim wtedy, gdy zaczynasz ufać, kiedy prawdziwie ufasz. Wypoczynek równa się zaufanie. To jest moment, w którym czujesz, że możesz puścić całą kontrolę. Dlatego im więcej wypoczywasz, im więcej wypoczywa twoje ciało, im mniej w tobie napięcia, tym więcej zarabiasz. Stąd właśnie bierze się ten stan, w którym jesteś w stanie generować to, na czym ci naprawdę zależy. Stan wypoczynku jest momentem, w którym ty odpuszczasz kontrolę i wiesz doskonale, że wszystko jest dokładnie takie, jakie ma być. Wiesz doskonale, że wszystko, co się dzieje w twoim życiu, jest idealne. Nawet jeśli te rezultaty tobie się nie podobają. Wszystko, co robisz, robisz dobrze i absolutnie każdy uczynek przez ciebie wykonany, prosto z twojego serca, gdzie czułaś, czułeś, że to jest twoje, jest czymś, co kreuje, jest czymś, co tworzy więcej. Natomiast wszystko to, co robisz z przymusu, pozbywa cię energii, która jest właśnie tak bardzo cenna do tego, by kreować coś bezwysiłkowo. I teraz chcę, żebyś najbardziej i najlepiej zrozumiała to, czym jest zarabianie pieniędzy właśnie podczas wypoczywania.
Wypoczynek jest wtedy, kiedy w pełni oddajesz wszystko to, co się dzieje, wszystkie rezultaty, wszystko to, co dla ciebie, według ciebie jest złe, wszystko, co według ciebie nie jest tym, co ma ci przynieść jakiekolwiek spełnienie. Jeśli nie widząc rezultatów dookoła, jeśli nie widząc, być może jesteś teraz w stanie, w którym tak naprawdę zaczynasz coś nowego. I moment, w którym nie widzisz rezultatów, jest dla ciebie momentem spięcia, jest dla ciebie momentem czegoś, co tak naprawdę wymaga od ciebie działania. Takiego, które nie pochodzi prosto z twojego serca, tylko pochodzi prosto z muszy. To jest stan, w którym nie jesteś w stanie niczego tworzyć. Tam jest presja, tam jest przerażenie, tam jest strach. Dopiero w momencie, kiedy prawdziwie odpuszczasz, dopiero w momencie, kiedy prawdziwie oddajesz się temu zaufaniu, kiedy prawdziwie oddajesz to, co do tej pory sprawiało ci strach, sprawiało ci lęk, wtedy prawdziwie odpoczywasz. Kiedy wiesz, że absolutnie wszystko, co się dzieje w twoim życiu, jest dokładnie tak, jakie ma być. Kiedy przestajesz analizować, kiedy przestajesz spinać się na samą myśl, co będzie jutro. Dlaczego? Bo jesteś w teraz. Wtedy przestajesz się spinać, kiedy nieustannie przypominasz sobie, że tak naprawdę najważniejsze jest to, co jest teraz w tym momencie, nie to, co się wydarzy jutro. Nie, że nie będziesz mieć za co rachunki zapłacić. Tylko kiedy będziesz wiedział, wiedziała, że w momencie, kiedy przyjdzie ci to zrobić, to wydarzy się coś takiego, co ty nawet nie jesteś w stanie objąć rozumem. A wiesz, co to przyniesie? Twoje działanie z lekkości. Nie siedzenie i nic nie robienie, nie czekanie i nic nie robienie, tylko twoje działanie z lekkości, twoje działanie opierające się na tym, że ty pragniesz to zrobić, choć nie masz zapewnionego, że nie masz zapewnionych rezultatów z tego. Ty po prostu wiesz. Ty po prostu czujesz, że to należy zrobić, że to jest następny krok. Ale żeby to poczuć, musisz dać sobie przestrzeń, musisz dać sobie ciszę, musisz dać sobie wypoczynek. Musisz znaleźć w ciągu dnia choćby 5 minut, w których usiądziesz ze sobą, nie scrollując telefonu, nie dzwoniąc do nikogo, nie rozmawiając z nikim. Ja na przykład dzisiaj przyjechałam tutaj oglądać zachód słońca. Jestem właśnie na parkingu na samej górze galerii.
Bo mimo tego, że miałam coś innego do zrobienia, ja w głębi serca poczułam, że ja mam tutaj przyjechać, ja mam tutaj popatrzeć na zachód słońca. I to są momenty, w których do ciebie przychodzą najlepsze pomysły. To są momenty, w których przychodzą do ciebie odpowiedzi na pytania, na które nie potrafisz sobie odpowiedzieć. Na które ciężko było odpowiedzieć do tej pory. Właśnie w takich momentach, kiedy dajesz sobie przestrzeń na zrobienie czegoś, co nie jest zaplanowane, ale na zrobienie czegoś, co czujesz, że należy zrobić. Tym jest właśnie wypoczynek. Kiedy zaczynasz robić coś, co jest w zgodzie z tobą, a nie co jest dla pieniędzy, dla poklasku, dla udowodnienia, że zasługuję. Tylko kiedy zaczynasz robić coś z głębi siebie, kiedy wiesz, że zrobiłabyś to niezależnie od okoliczności. To dlatego najczęściej zadaję takie pytanie na jeden na jeden podczas mentoringu. Co tak naprawdę robiłabyś za darmo przez całe swoje życie? Co to jest? I właśnie wtedy, kiedy robisz na to przestrzeń, wypływa odpowiedź. Ona nie musi się pojawić tu i teraz, w tym momencie. Ona pojawi się wtedy, kiedy dasz przestrzeń sobie na te odpowiedzi. Bo jak ma cokolwiek do ciebie przyjść, jak ty wciąż jesteś w ucieczce, jak ty wciąż uciekasz przed sobą, jak ty wciąż karmisz się TikTokami, Instagramami, film, nawet jeśli oglądasz podcasty bardzo wartościowe i cudowne, to nadal uciekasz. Jeśli nie masz w ciągu dnia dla siebie kilku minut, uciekasz. Kiedy ma do ciebie przyjść ta odpowiedź? Naprawdę zestaw to sobie z relacją z drugim człowiekiem. Jaką ty masz ze sobą relację, tak szczerze? Czy gdybyś ty miała teraz porównać relację ze sobą do relacji z potencjalnym partnerem, to czy ta relacja byłaby wartościowa? Czy ta relacja byłaby wyjątkowa? Czy ta relacja byłaby pełna rozmów, wspólnie spędzonych chwil? Czy jednak ten związek byłby niczym? Czy jednak ten związek byłby po prostu formalnością? Dlatego też wzywam Cię do tego, byś spotkała się ze sobą, byś zaprawdę zapytała siebie, Co tak naprawdę jest moje? Co tak naprawdę ja chcę w życiu robić? Nie co muszę zrobić, ale co chcę. I kiedy odpowiesz sobie na to pytanie, wtedy poczujesz ulgę. To będzie ten moment, w którym twoje ciało wypocznie. Kiedy będziesz wypoczęta. Kiedy ta cała spina w twoim ciele puści. To jest ten moment, w którym ty przestajesz już walczyć. Tym samym wypoczywasz. A jak wypoczywasz, to masz coraz więcej pieniędzy. Dlaczego? Dlatego, że twoje działania nie pochodzą z braku, nie pochodzą z presji, nie pochodzą z tego miejsca, w którym jesteś przerażona. Twoje działania wtedy wychodzą z pełni, bo ty robisz coś, co jest naładowane tobą, naładowane miłością, naładowane pięknem. To jest to. To jest właśnie ten moment, w którym ty, wypoczywając, zarabiasz. Kiedy pracujesz, ale robiąc to, co kochasz najbardziej na świecie. Ja wiem, że twoje ego, twój umysł może chcieć polemizować z tym, szarpać się z tym, ale czyż to nie jest przepiękne życie? Czy to nie jest tak, że to nie pierwszy raz nie ode mnie to usłyszałaś? Usłyszałeś? Tylko że już to do ciebie przychodziło kilka razy z ust innych ludzi? Czy to nie jest tak, że ja ci teraz przypominam coś, co ty już wiesz, tylko po prostu nie miałaś na tyle odwagi, żeby w tym trwać, żeby to tworzyć, żeby w tym być? Co ci szkodzi spróbować? Przecież to będzie tylko o jednym świadczyć, o twoim zaufaniu do Boga. Jeśli ty odpuścisz, puścisz lejce całkowicie, to będzie świadczyć o tym, że masz pełne zaufanie do Boga. Tym jest to piękno, wiesz? Tym jest to piękno życia. Kiedy żyjesz jak dziecko, oddając się w pełni boskości, wiedząc doskonale, że każdy twój krok, każdy twój ruch jest dokładnie taki, jaki ma być. Jest idealny, jest perfekcyjny, jest piękny, jest boski. Kiedy przestajesz szukać w sobie problemu, a zaczynasz wiedzieć, że jesteś idealny i perfekcyjny, wiedząc, że jesteś doskonałością.
Jeśli czujesz, że chcesz nad tym popracować, jeśli czujesz, że chcesz mojego wsparcia w tym temacie, napisz proszę do mnie maila albo na Instagramie. Tak czy siak, zachęcam Cię do tego, żeby po prostu sprawdzić. Nie wierzyć mi na słowo, sprawdzić na sobie. Wszystkiego co najlepsze, miłości.